Palę streamka, ty na niego zaraz też później wejdziesz, zobaczysz jak tam jakość jest, nie? Bo... <clears throat> No. Dobra, lecimy, kurwa, jebać ich.
Tak.
Dawać. Zagra po tej meczu włączę. Dawaj na przyjemny park, kurwa, ja za kurwami. sześćdziesiąt pingu, no.
Spoko.
pięć,
To ja sobie jeszcze zjem, zrobię kawę i można napierdalać. Mm.
Mhm.
Mm.
Ja tylko szybko podskoczę jeszcze po te, po energetyki na stację, nie?
Dobra.
Nie, no bo kurwa te rzeczy to się nie opłaca, kurwa. Wydać piętnaście euro, żeby kurwa coś zeżreć, to też trochę drogo tak. Raz na jakiś czas to okej, ale...
Ra- w sumie racja. <clears throat>
Nie no kurwa, na chuja na drzewie wylądowa... Jest pompa, dobra, biorę. No, wezmę to, bez problemu.
Kurwa, mam Uzi chujowe już z dupy.
No. Co to za książka leży? Czemu ją mogę? A książka kucharska, kurwa, ty. Jak w internecie, tylko dzisiaj kurwa gadałem o, o tym, że jutro sobie obiad zrobię, kurwa. Spaghetti, to już od razu książkę kucharską mi w grze, kurwa, dodali. To już to, tak to jest, jak kurwa śledzą ty.
Mm.
Zero prywatności.
Mm. Czy ktoś łazi? O, tu jest kolega.
Gdzie?
O. To jakiś bot.
O! Zabijesz go?
Eee.
Przeszukaj, ja też kogo pewnie widzisz, nie?
Nie ma chyba. Chodź, tu zostaniesz Suzy w dupę. Szmato. O, o.
Jest pan kolega tutaj, pajak na kucaka idzie, jak?
A, panie, panie co ma, co ma znaczy.
Ma moją pompę.
O. O. Dawaj tego taktikala. Nie.
A, bo ja ci zajebałem, sorry.
Może ci wybaczę. <clears throat> Kurwa, jak gdzieś latam na jakiś park, czy gdzieś kurwa na tego, e, na zielone, to zawsze muszę spierdalać przed strefą, a teraz mamy kurwa dwie strefy albo trzy.
Mhm.
Przejebane. O. Ona to lubi, ona to lubi, robi, lubi, robi. O, ma to piękne. To ona.
Duża potka, to ja wiem wziąć. To tylko wiem, teraz nie strzelać, bo potkę pije. No nie chcę mi się zabudowywać.
Dobra, żadnego ekwipunku nie mam, muszę mieć. O, jest M K, no i widzisz, jak chcę, to i mam. O, tu mam no, Ammo to wezmę.
O, zajebiście. Zajebiście. <clears throat> Nie tak.
O, pan... Banan!
Samochodem, no. Tak.
Nie, tu, na, na domku już.
Idę, idę.
Chiquita jak skurwysyn, nie?
O.
Chuja tam Chiquita, kurwa, jakaś podróba, kurwa, afrykańska.
Banan Chiquita. No gdzieś tu łazi na dole.
Pa, jak mu wypierdolą, uważaj! Tu dwóch jest!
O kurwa.
Czekaj, niech się spalą, chuje.
O. O kurwa, no. Przejebane.
My też się palimy!
A, właśnie. Trzeba spierdalać. O kurwa, no. Przejebane.
Powalony.
Tu jest z lewej strony.
Wychodzi, chce wyjść.
A. O.
Leżą!
O kurwa. Ja pierdolę, ile tu kurwa lutu. Panie Jezu. Dobra, chuj.
Nie uważaj, granat!
O nie. A. <laughs> Kurwa.
Sorry!
Co to się, co to się odpierdala, panie? No. To...
Bo ty chyba granaty tu wyrzuciłeś, ja myślałem, że to apteczka jest. Nie patrzyłem.
No. <clears throat> O. Dobra.
Kurwa.
Zajebiście. Jest kurwa moc, no. Mam tę moc, mam tę moc, o.
A żeśmy ich zagrali, kurwa.
Ja pierdolę, no.
Obsrani byli, nie wiedzieli, co mają zrobić, kurwa, jak ich spaliłem. Ja pierdolę.
Darza tylko się posrali. Tam typek idzie. O.
Gdzie? Gdzie? Tam, dobra, widzę go.
dwadzieścia dwa dostał.
Dorzucę granatem, jak myślisz? Nie, to za daleko.
No patrz, kurwo. Chodź tu, szmato.
No już, już kolejny obsrany. A tam biegnie też z górki sobie zbiega, tam daleko.
O, właśnie.
Możliwe, że to koledzy, nie?
Może tak być.
Pa, biegnie tutaj. Powalony. A ten na sto procent się kitra w domku, nie?
A ten drugi.
On tu skitrany jest, boi się, nie?
No, to może być.
A nie, tutaj jest.
No. O.
<laughs> Tu kurwa!
A tutaj, kurwa, ja go nie widziałem, chuja.
Żaden nabój nie wszedł, ty, jak ja kurwa słaby jestem.
A.
<laughs>
Ja, ja go nie widziałem w ogóle.
Ale to było śmieszne.
O. O. On to lubi, on to lubi, robi, lubi, robi.
Która jest godzina, bo to nie wiem. E, dwudziesta.
No, jeszcze młoda godzina. <clears throat>
Jeszcze mogę drzeć ryja.
To ona sobie.
W którą stronę idziesz?
Proszę.
Tam już byliśmy.
No.
Ale w drugą stronę.
No блядь, Kopcy po parę minut.
Halo, jesteś?
Dzięki.
Spoko. O kurwa.
Halo.
Jestem, bo tego po szelugi przyszli. No.
Dawaj w drugą stronę, tam już byliśmy przecież.
Spoko.
Na kino.
Okej. Kurwa, ile tu tropów tam spadło. Ale jebać. Jebać, jebać wszystko, jebać. Ty sześciu ty porozsypałeś? Ja pierdolę, kurwa.
Pięciu.
A nie, sorry, no właśnie.
Tutaj lubię zawsze przychodzić na solo, bo tu kurwa jest picu skrzynek. Ona to lubi, ona go lubi. No.
Faktycznie karabin czerwony.
A. O, pięknie. To ona tak.
To byli typki już. To tam co tam do tej kuli takiej kurwa? Ale jasno, ja pierdolę, jak się jasno zrobiło.
O, jest grubo.
Pierdolasz, mi oczy zabolały te kurwa. Dobra. Dawać mi kurwa przeciwników, bo ja kurwa bietkiem chcę, chcę się bić.
Ja tu wejdę do budynku i pójdę po tego palucha szybko, bo się zjara zaraz. Tak. O.
No to leci. O tam się strzelają, Kamil, wrac.
Jestem.
Ja typa sobie zajebałem i już tutaj idę po drugiego.
Spoko.
Bo teraz jakimi... Aha, dobra, on nie ma go w strefie, dobra, on zginie.
A, bo ty masz... Bo jest... Bo jest zadanie na ciebie. Jest misja, żeby...
Na mnie?
No, żeby cię zabić, bo pisze broń gracza B T, no.
Aha, no dobra, spoko, i tak, i tak mnie nie zabiją, bo są słabi po prostu, nie?
No, cieniasy.
Ale typka tak wypestkowałem, to kurwa. No ty typek nie wyjdzie z tego koloseum, tam zginie.
Ty, tu ktoś, ktoś idzie z tyłu za mną.
Gdzie ja nie widzę?
Gdzieś po tym piasku. O, tu jest, kurwa jebana.
Tam jest to koloseum, nie wychodzi, zginie.
Pięknie, kurwa, tak to się robi. Leżeć, kurwy jebane.
No o chuj mu chodzi. Dlaczego ten typek kurwa nie wychodzi z tego koloseum?
A, nie.
Przecież on zginie tam, tak?
Mm.
Nie patrzyłem teraz. Gubi się w burzy, dobra, jebać to na sto procent tam.
Ja się podleczę.
No nie.
Czy ktoś jest dalej? Nie.
Te piaski mnie wkurwiają. Ja się leczę szybko.
Lecz, lecz się.
Mhm.
O, chcę strzelać. Gdzie ty strzelasz, panie?
Mamy dwunastu typa do rozjebania. Trzeba ich rozjebać wszystkich szybko, na szybko. O.
Aha, tam.
Jeszcze przeładuję. O, dobra. No patrz. Kurwa. Czy to jest za długo, jak stoisz w tym piasku?
No tak.
To, to wpadasz, kurwa.
Boję się, że ktoś mnie zesnajpuje, jak będę kurwa strzelał w tego typa.
Eee.
Dobra, on czeka dalej, dobra, poczekam, aż wyjdzie. O.
O.
No wyjdź. Czy możesz się przestać ukrywać? O, jest, jest. Leży.
Nie widziałem go chyba.
Dobra. Alarm o dwudziestej, kurwa, budzik. Jak mam wolne, to śpię naprawdę o różnych godzinach, kurwa.
Mhm. Ja tak samo. Mam cztery apteczki, jakby co.
Tam trzy.
To ona... O kurwa. A nie, to nie to. Myślałem.
Dziewięciu typa zostało. Kamil, robimy to.
Tak. Jedziemy, kurwy.
O, z tego piaska nie lubię.
Jadymy. Też, też nie lubię.
Gdzie no nie, że nie lubię po prostu takiego terenu, nie? Po prostu nie... Nie jara mnie to. Nie wolę.
Kurwa, jakaś tam rybka podskoczyła. Przy... Zjadłby się taką rybkę.
<laughs> No.
No. Zapraszam je na lody, to ona stawia.
Chodź tylko uważaj, bo tu strefa idzie teraz na most, nie?
Spoko.
Dawaj, dawaj za mną. Dobra, zdążymy przed strefą.
Siedmiu typów mamy. <clears throat>
Dobra, ja już jestem w strefie. Ty też, nie?
Tak.
O, nie dogoni cię. Dobra, zostało sześciu typa, Kamil. Kurwa, zrobimy tak. Chuj, idziemy po wygraną.
Trzeba to zrobić dzisiaj. W końcu. Bo jeszcze nie byliśmy wina. Tam się ktoś strzela, no, na lewo.
O, tam się strzelają. Tu gdzieś na blisko nawet, tak w sumie.
No.
Blisko, blisko.
Dobrze, że sobie ustawiłem te, te yy, sygnały. Bo to widać nawet skąd ktoś strzela.
Dostał dwadzieścia sześć.
Gdzie on kurwa jest? Yy. Tam się buduje. Dropa chcę zabrać. trzydzieści jeden dostał. O, kurwa, rozjebałem.
Leży jeden.
Pięknie, no. Tak to się kurwa robi.
Tam dwóch jest na dole jeszcze.
Gdzie? Tu mnie?
Tu jest dwóch, jeden ma biało. Nie, tutaj jest...
Czekaj. Gdzie? Um, tutaj, no.
Jeden ma biało kompletnie.
No, chyba.
Ja też mam biało.
Gdzie ten jest?
Strzelę, strzelę dalej, nie przestawaj. Kamil, czemu ty przestajesz strzelać?
Nie widzę go.
Jeden powalony. No to dojeżdżamy ich.
O. Dostał. Też ma chyba biało. Dwa razy po czterdzieści dwa dostał.
Leżą. Ty strzelasz, już przestań strzelać.
Kurwa. A.
A tu jeszcze typek jest jeden.
No właśnie. A. Jest kurwa! Ja pierdolę! Zrobiliśmy. Zrobiliśmy to kurwa.
Tak jest.
No. No. Kurwa. Ja.
Powrót do lobby, bo dostałem ten lotnik do odbierania.
Zrobiliśmy to.